Dzień dobry YouTubie, Emil z tej strony, witajcie bardzo serdecznie, witajcie też na streamie. E, co mówią mieszkańcy Kopydłowa? E, brace yourself, Emil's coming. Kopydłowo gdzieś tutaj chyba było, tylko nie pamiętam, gdzie tu jest patologia. Proszę Państwa, to moje cudowne, piękne miasteczko, któremu brakuje rąk do pracy, jakby ktoś tego jeszcze jakimś cudem nie zauważył, ponieważ ja nie jestem najlepszym architektem, ale mam w planach zrobić tutaj jeszcze jeden zwykły cargo train. O, cargo train zawsze spoko. Walniemy tu. I do tego wszystkiego zwykły train walniemy tu obok i połączymy zaraz to wszystko ze sobą, jeżeli to ma jakikolwiek sens, żeby ludzie mogli przyjeżdżać. To nie miało sensu, tutaj zrobiłem. Połączyły się? Nie połączyły się. Cholerka. No to zepsułem jak zwykle. A może tu się połączyło? Tu się połączyło, jak świetnie. Wspaniale. Więc to jest moje miasto. Tu brakuje rąk do pracy, ale to jeszcze zróbmy linię specjalną. Tak. Gdzie to jest cargo? Tu jest zwykła. Ok, specjalna linia. Mm, połączmy, zobaczycie sobie. Jest raz. Dwa to jest chyba tu, pięknie. Trzy to jest tu. Cztery to jest tu. I pięć to jest tu. I mamy nową piękną linię. Miejmy nadzieję, że ludzie zaczną tutaj dojeżdżać w jakiś sposób, bo brakuje ludzi do pracy. Rąk do pracy mi brakuje. Niestety mam taki problem, że trochę zatrzymuję. Aktualnie um, trzynaście tysięcy ludzi. Mamo, jestem w internetach, tak. Um, miasto jest beautiful. Czyli dzisiaj już czterdzieści trzy razy Emil powiedział, że miasto jest beautiful. Przyjrzyjmy się, jak wygląda. Zaczęli, zacząłem w tym miejscu. E, oczywiście pierwsza, najważniejsza rzecz. Cudowny węzeł komunikacyjny, lekko przerobiony. Tu dołączone jedno przejście, tu drugie. Od prostych jednopasmówek zaczęliśmy, żeby później sześciopasmówki wrzucić. Mm, tak wygląda sytuacja. Tu jest główny dystrykt śmierdzący, Wojciechowice. Pozdrawiamy ludzi z Ostrołęki, będą wiedzieli, o co chodzi. Um, następnie mieszkańcy. Oczywiście tutaj nie chciałem robić ich zbyt mądrych wszystkich. Um, tu są akurat ci mądrzejsi, prawda? Tutaj mam trochę mądrzejszych ludzi, bo tutaj są też dystrykty ciut um, lepiej zarabiające. High density i biurowce i tym podobne rzeczy. I tu powinni być educated. Czemu są tutaj nie educated? Nie wiem. Tutaj trochę głupio wyglądają z tego wszystkiego, co patrzę. Mógłbym pierdzielnąć uniwersytet i wiecie co? Pierdzielnę uniwersytet gdzieś tutaj zaraz. A niech będzie, jest uniwerek. A, cudownie. Uniwerek rzucony. Nie chcę ich zbyt mądrych zrobić, ponieważ jeżeli są zbyt mądrzy, problem jest tego rodzaju, że później niestety nie ma komu pracować w tartakach. A propos tartaków, no to właśnie mam tutaj kolejną opcję, kolejne miejsce, gdzie coś pięknego zrobiłem. Um, Tutaj, jak widzicie, jest dużo drzew, więc się walnęło drzewa. Niestety problem jest tego rodzaju, że brakuje tartaki i tym podobne. Brakuje cały czas mi tu rąk do pracy. Mam w sumie w planach zrobić coś bardzo wrednego za chwilę. Otóż um, to nie potrzebuję ludzi tak do końca zdrowych. Potrzebuję tylko kogoś, kto byłby chętny do pracy. Rąk do pracy mi tu brakuje cały czas. Co jest ogólnie denerwujące. W Cities jest jedna bardzo fajna rzecz, która mi się podoba. Możecie, możemy sobie zrobić maksymalnego zooma. Możemy sobie zrobić idź za Tonim i patrzeć, co robi. Idź za Ton. Gdzie jest Tony? Jest. Idź za Tonem. I patrzeć, co Tony robi. Czyż to nie jest piękne? Gdzie Tony idzie? Idziemy za nim bezpośrednio. Tip, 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 tip. Piękny widok. A gdzie idzie Tony? Co robi nasz Tony? Eee, idzie do szkoły. Tony jest dzieckiem i idzie do szkoły. I to jest uneducated child. Niewiarygodne. Po wybudowaniu wpierw oczywiście tworzyliśmy tutaj domki. Jak widzicie, śmierdzi całkowicie. Kiedy już eko było nawet, nawet i podatki szły bardzo do przodu. Kolejne budowle się dorzuciło. Przeszliśmy na stronę prawą. Wybudowaliśmy, no cholera jasna, domy mi się cały czas psują. Wybudowaliśmy sobie ładny, piękny um, tartak, lasy. Wszystko jest, dorzucam tutaj też woda. No i w końcu pojawił się, trzeba było też domek zrobić, patologia, na zasadzie, że tutaj, mm, no, obniżmy trochę low density residential i do tego dajmy recreation, niech będzie use. Sobie palą. E, wszystko to... Ło, panie! Co się tu dzieje? Aha, podnieśmy może trochę jednak... Mhm. Mhm, woda nie była odprowadzana. Ja tu z wami coś robię i to kolejne osiedle pracujące, Nowa Huta, powiedzmy sobie tak, pozdrawiam wszystkich, wszystko, żeby po prostu tutaj ludzie mieli co gdzie pracować, więc to wszystko jest stworzone, aby pracowali w tym ośrodku oraz najnowszym u dołu, gdzie jest O R, gdzie jednak nikt nie chce z jakiegoś dziwnego powodu pracować, nikt nie chce przejeżdżać taki, taki kawał drogi do pracy. Nie podoba im się to z jakiegoś dziwnego powodu. Ja nie do końca rozumiem, dlaczego im się to nie podoba, ale hmm, nie mam pojęcia. Oczywiście ludzie powolutku lecą, już trzynaście tysięcy. Tutaj wydobywamy przede wszystkim węgiel, dlatego mam też kopalnię na węgiel. Wow, nie chcę jej zniszczyć. Prawdziwa kopalnia na węgiel jest, prąd jest stworzony, świetnie, bardzo mi się to podoba. E, trochę ciężko na tej mapie pójść w coś bardziej ekologicznego, bo nie no tutaj jedyne miejsce, gdzie mógłbym poszaleć tak naprawdę, ale no jeszcze jest poza moimi limitami miejskimi, nie mogę nic wykupić.
Co trzeba zrobić, żeby ludzie się pojawili? No jedni mówią e, obniżyć podatki, zwiększyć socjal. No bardzo ładnie, wszystko pięknie, tylko czy ja jestem pewny, że chcę to robić? No zwiększmy, niech będą ciut mądrzejsi. Podnieśmy ceny ziemi, może wtedy ludzie będą chętni, żeby się wprowadzić. I pobawmy się w buldożerkę, bo niestety jeżeli... Mm, o tak. Jeżeli zostają takie domy niezniszczone, to bardzo długo się ludzie wprowadzają, wartość ziemi idzie w dół. Jest smutno. Coś jeszcze tutaj ciekawego. No i u góry mam miejsca, mam naprawdę dużo do tworzenia czegokolwiek bym chciał. Co tutaj mam ciekawego? Eee, więcej serwis, tak? Żeby oni... Uuu, no dobra, straż pożarna by się tu przydała. Może jakaś większa straż pożarna w końcu. Niech będzie. To może to pójdzie w końcu trochę w górę. Mm, to jest niepotrzebne. Możemy też linię autobusową tutaj pierdzielnąć. A co mi tam? Niech ludzie sobie jeżdżą. Metro mam, ale jakoś za metrem nie przepadam. Uwaga, tworzymy linię. To jest na razie cudowne. Ktoś nie zauważył moje tworzenie linii. O, powinienem w Warszawie tworzyć linię. Wszystkim by się spodobało. I podrzućmy tutaj pracowników średnio czy lepiej wykwalifikowanych. To też jest uważane jako serwis. Jak zauważyliście, jest trochę pustego miejsca momentami. I wracamy. Połączmy tą linię. Świetnie. Ach, linia połączona. I zaczynam tracić pieniądze, bo obniżyłem podatki, ale no to ludzie wracają. Mm. Ludzie wracają. Przyjrzyjmy się, jak wygląda. No, trzeba tutaj dodać pompy. Jak wiecie, killer miał pompę i... Ach, pięknie. I dzięki temu będzie można ustawić, jeśli się nie mylę, wszystko na swoje miejsce. No, panie. Ciągnie? Ciągnie. Jakieś tam na razie lekkie straty, ale na obniżonych podatkach nie jest źle. I teraz możemy zmniejszyć. Mała ciekawostka, gdzieś coś czytałem, nie warto dawać powyżej setki, ponieważ wtedy to... Coś wam pokażę. Jeżeli dacie budżet na sto procent, sto pięćdziesiąt procent, to wtedy wszystko będzie działało na sto dwadzieścia pięć procent. Płacicie sto pięćdziesiąt, a to działa na sto dwadzieścia pięć. Tak trochę dziwnie to wygląda. Moja komunikacja może zmniejszy ilość pociągów, bo to lekkie przegięcie, żebym płacił dziewięć tysięcy za to. Ich pogryzło. Pociągi fajna rzecz, ale bez przesady.
Naprawdę. Co za dużo, to niezdrowo. No niestety trzeba wyburzać nowe miejsca. Problem zaczyna się robić u mnie zwykle około dwudziestu pięciu tysięcy ludzi, dlatego iż robi się zbyt dużo seniorów i ludzie, i miasto mi umiera. I nie wiem, co wtedy zrobić. Ja autentycznie nie wiem, co wtedy zrobić. Jak zauważyliście, zapewne też jest czat odpalony, żebyście mogli sobie poczytać taki mały dodatek, ale ten czat na razie schowajmy. Ech. Jest taki mój mały odwyk. Moje miasto jest piękne. Ono jest przepiękne. Tylko nie wiem, dlaczego nie chcę nigdy rosnąć. Wy na pewno już wiecie. No i jest. I co dalej? Hajs leci, trzysta tysięcy jest. Można by pomyśleć, żeby nowe rzeczy stworzyć. No, no tutaj, no nie wyszło mi. Nie ma co ukrywać. Trochę mi to nie wyszło. O właśnie, jeszcze mi nie wychodzi z tego względu, że nie ma tej straży pożarnej, a to myślę, żeby się bardzo przydało, żeby mi się nie jarało wszystko. Moglibyśmy też jakieś fajne polityki dać. Hmm. Hmm. Niech będzie. Small business to damy w górę. Gdzieś tutaj. Ach, nie nazwałem tego osiedla. Dorzućmy kolejne osiedle. Na razie nie mam głowy do ich nazwania. Co tu możemy dać ciekawego? Możemy tak podatki zrobić. Z, zwiększyć podatki dla małych domków, dla dużych zwiększyć. Um, ogólnie dla wszystkich. Commercial, resident. No, zmniejszmy im tutaj, niech więcej osób wejdzie i też e, zmniejszmy podatki dla małej, dla małych przedsiębiorstw. A dzięki temu, że jest Steam Workshop, można było zrobić takie fajne rzeczy, jak pościągać parę dodatków, co ja zrobiłem, na przykład, e, o, tu można osiedle wybudować. Znaczy to będą oczywiście wybudowane same drogi różnego rodzaju. To jest, nie wiem co to jest za autostrada i kto wpadł na taki pomysł, żeby coś takiego stworzyć. Kolejny łącznik, mm, kolejne domki, łączniki. Niektóre są dosyć fajne. To jest jeden z moich ulubionych, ponieważ nie ma opcji, żeby się zapchało. Nawet na wyjeździe idealnie to działa. Nigdzie się nie zapycha. Myślę, że niedługo trzeba będzie tutaj pierdzielnąć coś takiego, żeby ludzie mieli gdzie do pracy chodzić. Damy. Może się uda. Spróbujmy, co? Wybudujmy nowe osiedle. Osiedle bogów. Połączmy jedno z drugim. Hmm, wysyp-, nie zapomnijmy o tak zwanym wysypisku, bo widzę, że tego powoli zaczyna brakować. I low density. Hmm, zrobimy tak fifty fifty. Zrobimy bloczki duże po bokach. O, jest. Tak, w środku damy małe. Wiem, że to nie ma najmniejszego sensu, powinno być na odwrót.
A tutaj damy już... E... O. Tak, jest pięknie. Zobaczymy, czy ktoś będzie chętny wprowadzić się do tegoż osiedla. Żeby jeszcze było ładnie, trzeba tu dorzucić jakieś parczki. Podstawówka raczej niepotrzebna. Policja się przydaje. A wody brakuje. No i trzeba to teraz jakoś ładnie nazwać. I zrobić... Nie, no nie podnosimy. O. I zmniejszamy podatki, żeby tutaj ludzie byli chętni do wprowadzenia się. Prawda? Bardzo fajnie. Nikt się nie chce wprowadzić. Come on. Come on. Chcecie się wprowadzić. Jeszcze o tym nie wiecie, ale chcecie się wprowadzić tutaj. Tu jest dla was miejsce. Come on! Wprowadźcie się! No nie chcą. Ewidentnie. Um, dla co niektórych podatki są za wysokie. A nie, za mało serwisów. No i to jest problem. Too few services. I przyznam się, nie do końca wiem, co powinienem z tym zrobić. Jak to zrobić? Co im brakuje? Policji? Straży pożarnej? Jeszcze jednej? No to dajmy to. Komunikacji miejskiej? No nie, nie do końca niestety wiem. I to jest czasami denerwujące. Jest napisane? No właśnie nie jest napisane. City Services. No czyli może chcą jeszcze po prostu połączenia autobusowego. I tyle. Myślę, że to może być to. Dajmy im kolejne połączenie autobusowe. Niech jedzie to w miasto tym razem. Co moim zdaniem nie ma sensu. Ale to już szczegół. Okej, to nie ma sensu, co właśnie robię. A niech będzie taki dziwne coś. I zobaczymy, czy to zadziała w jakikolwiek sposób. Ogólnie próbuję dobić do jedenastu tysięcy, przepraszam, do szesnastu tysięcy ludzi, a i to nie. Kiedy mogę tutaj budować, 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 budować. Ja chcę wodę, ja chcę wodę, ja chcę dobić się do wody i chcę budować wodę. No niestety nie mogę. Czyli port jakiś wybudować. Szkoda wielka. Którą mamy godzinę? Hmm, już jest piętnasta z kawałkiem, to znaczy, że niedługo powinienem zacząć stream z Zoteka, ale jakoś średnio to wygląda.
Żeby mi się to udało w najbliższym <laughs> czasie zrobić. E, moje autostrady, jestem z nich raczej w miarę dumny. Mogę, możemy zobaczyć, gdzie są największe korki. E, no tak, tu się nie powinno dziwić, że jest zakorkowane, <laughs> ponieważ to jest jedyny wjazd e, tam do miasta. Mógłbym spróbować jakoś tu dołem połączyć albo tędy pod autostradę, ale nie wiem, jakby mi to wyszło. Muszę, muszę pomyśleć. No to, to nie było do końca przemyślane. Nie będę ukrywał. Może spróbujemy trochę większą drogę tutaj dać, co? Może to coś pomoże. No to niestety nie mogę. Zaraz zobaczymy, czy to cokolwiek by tu dało. No to nie powinno było być tym, czym jest aktualnie teraz. Tyle mogę powiedzieć. Za to spróbujmy zrobić coś innego. Spróbujmy rzucić większą drogę w stronę autostrady. Co wy na to? Podnieśmy to troszkę. Tyci, tyci. Okej. Okej, jest. Jest, jest, okej. I za chwileczkę będziemy bawili się z autostradą. Uwaga, to jest jedna z moich ulubionych rzeczy. Niestety nie ulubionych. Żeby wbudować autostradę, trzeba zniszczyć wpierw to, co było gotowe. Żeby stworzyć coś nowego, trzeba coś zniszczyć. Prawda? Na gruzach, jedno na drugim. Zaraz zobaczymy, co będziemy tutaj dokładnie mogli zrobić i co by pasowało nam do tych autostrad. Nope. Nope. Mm, nope. Mm, może. Maybe, baby. No nie jestem pewny tego. Ale byłby przyjazd, byłyby zjazdy, niech będzie. Okej, teraz oczywiście najpiękniejsza rzecz, łączymy wszystko. Mała uwaga, nie róbcie tego samego błędu co ja. Upewniajcie się, z której strony jaka jest droga, abyście nie mieli zonku, zonka, że źle wybudujecie. Prawda? To jej, że źle połączycie na dodatek. Ach, zaczyna wyglądać w miarę pi razy drzwi cudownie. To należałoby jakoś połączyć ze sobą, tylko jeszcze nie do końca wiem jak. Jest jakoś połączone. Obstawiam, że bardzo źle. Bardzo, bardzo źle widzę. Idea, no dokładnie. Pozbądźmy się. Niestety nie jestem super budowniczy. Nie, nie jestem budowniczy, a może właśnie problem w tym, że jestem.
I w dół. Połączone jedno z drugim. I teraz połączmy to. Kuźwa jego mać jakoś z tym. Dam radę? Jest taka opcja, żebym to połączył. Chciałem, żeby to się tak ładnie łączyło. Kurde, nie mogę. Nie, co za problem. Zrobimy coś zaraz bardzo głupiego i tyle. Jeszcze raz, jeszcze raz, powoli. Zrobimy autostradę. Aha, udało mi się połączyć. Jestem z siebie dumny. Dobra, więc połączyłem kolejną drogę ze sobą i może coś z tego ludzkiego jeszcze wyjdzie. Kto wie, może trochę się miasto mi odkorkuje jakimś cudem, ale... A, przy okazji tu jest tak, dobrze widzicie, tu są tory prowadzone. Ważne, że miasto cały czas rośnie. Zobaczymy. Krematorium chcę wybudować na tym szesnastym poziomie? Nie, raczej nie jest to dla mnie zbyt ważne. Mamy jeszcze specjalne budynki. Można by stadion, stadion gdzieś uderzyć, dać. Myślę, że tu będzie w środku, żeby hałasowało i tak idealnie ludziom pod nosem. No, hałas pod nosem to jest to, co wszyscy kochają. Dajemy stadion tu. Pięknie. Może turyści się nawet jacyś pojawią. Nastawiam na to, że może. trzysta pasażerów tygodniowo, nie jest źle. Zobaczmy, ile mnie to wszystko kosztuje. Eee, obstawiam, że fortunę w budżecie będziemy mogli to zobaczyć. Budżet komunikacyjny siedem tysięcy. Pięknie, pięć tysięcy pociągi mnie kosztują, które i tak jeżdżą dosyć w małych ilościach. Czy zarabiam z komunikacji? Cały tysiąc dolarów tygodniowo. Kosztuje mnie to siedem, czyli o mamo. Na czym najwięcej zarabiam? Na pociągach i najwięcej tracę. No dobra, więc to jest moje piękne miasto Cities Skylines. To jest niestety gra bardzo chora, ponieważ wczoraj o czwartej nad ranem zorientowałem się, dzisiaj o czwartej nad ranem zorientowałem się, co ja najlepszego robię. Nie kupujcie, no chyba że chcecie kupić, to na dole powinien być, yy, powinny być jakieś li-, wredne linki referencyjne. Jak znajdziecie gdzieś taniej, to się nie krępujcie. Jak chcecie kupić ode mnie i wesprzeć kanał, to też się nie krępujcie. Prądu mi brakuje. Brakuje mi prądu. Dobra, trzeba by jakąś tutaj elektrownię pierdzielnąć. A, to jest bardzo mądre z mojej strony. Kurde, jestem idiotą. Nie miałem tego połączonego. Już nie powinno być problemu z prądem. Tutaj cała jedna elektrownia chodziła tylko dla tych ludzi. A jak tam dół? Dalej, hmm, u dołu prądu brakuje. Widzicie, zostawiliśmy to sam na sam na chwilę i ludzie się pojawili i zniknęli. A prąd już się pojawił.
Cudownie. Jest Big City! I'm too big city for my love. Pięknie, więc jesteśmy dużym miastem, krematorium i water treatment plant. Nie, nic ciekawego. Dobra, do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć! Pamiętajcie, że odwyk, więc tak lżejszym okiem na to popatrzcie.